Oddać własną krew dobrowolnie i bezinteresownie drugiemu człowiekowi to gest o wysokiej wartości moralnej i obywatelskiej. Jednostka Strzelecka 2051 imienia majora Władysława Rudolfa Wilka zachęca do wzięcia udziału w akcji krwiodawstwa Przelewamy krew dla Niepodległej. Już po raz drugi sędziszowscy strzelcy organizują akcję Przelewamy krew dla Niepodległej, której nadrzędnym celem jest aktywne propagowanie honorowego krwiodawstwa i pozyskiwanie jak największej liczby nowych krwiodawców.
Ta akcja zawsze ma miejsce na przełomie października, listopada z racji kolejnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Akcja polega na zebraniu jak największej ilości krwi od potencjalnych dawców. U nas ta akcja będzie się odbywać najbliższą sobotę. Od godziny 10 do 13 będzie trwała rejestracja w krwiobusie, który będzie stacjonował przed budynkiem ratusza w Sędziszowie Małopolskim.
Krew może oddać każda zdrowa, pełnoletnia osoba spełniająca kilka określonych kryteriów.
Po badaniach przeprowadzonych przez lekarza stacjonującego w krwiobusie zostanie dopuszczona do oddawania krwi. Tutaj głównym czynnikiem i warunkiem jest pełnoletność, a oprócz tego, no wiadomo, dobra kondycja, zdrowie, brak przeziębień, brak jakichś przebytych w ostatnim czasie chorób.
Każda tego typu akcja na naszym terenie cieszy się dużym powodzeniem. Liczymy, że teraz będzie podobnie, mówi dowódca jednostki strzeleckiej 2051 imienia majora Władysława Rudolfa Wilka Bartłomiej Feret.
Jesteśmy zadowoleni zarówno my, jak i Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Zawsze około 50 osób tą krew oddawało. Wystarczy powiedzieć, że takich akcji na terenie Sędziszowa organizujemy praktycznie dwie w każdym roku. Zawsze z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych w okolicach marca. Tamta akcja nazywa się Spokrewnieni Służbą i powtarzamy tą akcję w miesiącach, tak jak wspomniałem, październik, listopad, tak żeby tej krwi zbierać jak najwięcej, żeby ten Sędziszów też na mapie tego krwiodawstwa mógł zaistnieć.
Krew jest potrzebna m.in. w czasie operacji chirurgicznych dla poszkodowanych w wypadkach, chorych na choroby krwi i szpiku, chorych z zaburzeniami odporności. Jedynym źródłem krwi, która może być kiedyś każdemu z nas potrzebna, jest drugi człowiek.
Ta krew zawsze jest wykorzystywana. Tu nie ma sytuacji, że ze względu na nadmiar krwi ta krew jest utylizowana. Tutaj zawsze, zwłaszcza ta akcja Spokrewnieni Służbą w miesiącu marcu, kwietniu, ta krew jest wykorzystywana, bo niestety ilość wypadków w tych miesiącach wiosenno-letnich jest zdecydowanie wyższa i to zapotrzebowanie na krew jest ogromne. Natomiast, tak jak mówię, ta krew zawsze jest wykorzystywana, nigdy nie jest, że tak powiem, marnotrawiona.
Pomimo olbrzymiego postępu medycyny nic nie jest w stanie zastąpić krążącej w żyłach krwi. Przypominamy, akcja Przelewamy krew dla Niepodległej odbędzie się 19 października w godzinach od 10 do 13 przed Sędziszowskim Ratuszem.